Część druga Escape'a, ponieważ nagrywam nieoficjalnym bandicamem. Dobra, idziemy dalej. Jedziemy, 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 jedziemy. Ciągle ciemno, ciągle ślepota. Why? Why me? Dobra. Au. Lol. Jedźcie. Jedź, jedź, jedź to. Może komuś się sprzydasz. Drabinki. Ile mam jeszcze tego? 2 i 8. O. Spowolnienie z głowy. Jeszcze ślepota. Jest. No. Pochodnia. Więcej pochodni. Ta. Zabijmy się. Czemu nie? Albo nie. Skoczę do wody. Jest! Nie było faila. Chyba że mam laga. Nie. Nie mam laga. Nie mogę mieć laga na singlu, przecież to nie byłoby logiczne. Co jest? Oj, coś jej się chyba wylało. Idziemy w górę, idziemy w górę. A, Boże, czasami jestem taki tępy. Przed chwilą marudziłem, że żarcie nie dała, przecież każda na peaceful, a na peaceful, ale dobra, ta lawa nie jest zachęcająca. Na peaceful, koniec, the end, dzięki za przejście. Ta! Pytanie, co ja mam niszczyć? Właściwie.
Teraz jesteś złym piratem.
Przepraszam, właśnie. Mój brat dobrze mówi. Proszę bardzo, proszę bardzo. Przy okazji skrytykuję. Jesteś rozbitkiem. Złoto. Znaleźć złoto. Why? Gdzie tu jest złoto? Pytam. Pytam, gdzie tu jest złoto? Wchodzę tu. Nie ma nic. Tam jest ciemno, nie chcę iść. Tu mam węgiel. I coś w górę. Normalnie, gdzie jest to złoto? Gdzie jest to złoto? Ja wiem. Ja wiem, ja wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. Jakoś spróbuję to połączyć. Chwila. I to nie będzie pierwszy escape, tylko drugi, bo... Światło. Pewnie tam będzie skarbiec. Ja wam mówię, jestem pewien, że to będzie skarbiec. To skarbiec, a jak nie, to... Jeżeli tu będzie to... Nie, nie będzie. Dobra, to co te... Nie za bardzo mi to wygląda na naturalne, ale spoko. Pierwsze, co teraz zrobimy, to...
What the fuck? To jak na prawdziwego borsuka przestał. What the fuck, ile krów? Weźmiemy żarcie w trybie wybuchowym. Fuck, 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 fuck. Jeb, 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 jeb. I zobaczmy, co jest. Nic nie jest. No dobra. Co jeszcze? Chwilę, co? Co wysadzić? Tu coś jeszcze. Już chciałem się żegnać, ale Adrian, nasz brat coś zauważył. Oj tam. <laughs> Co? Co jest, co jest, co jest, co jest? Nic nie ma. Powysadzajmy. Wysadzajmy. Dopiero włączyłem filmik. Ludzie to uwielbiają. Jak jest duży boom. A potem uwielbiają oglądać to. Oglądać efekty. Efekt. Ale dupnie. Ja... <laughs> Pewnie mi komputer zlaguje. Wow. Ale blisko uderzyło. I tym wybuchem myślę, że skończymy. Komentujcie. Subskrybujcie, co tam chcecie. Jeszcze raz wam przypomnę jeszcze o tym programie do obróbki dźwięku, ogólnie do obróbki tych wszystkich filmów. Byłbym bardzo wdzięczny. To żegnam się z wami. Cześć.